Nie rób tych trzech błędów przy zakupie mieszkania. Pierwsze, niedokładna analiza finansowa. Zanim zdecydujesz się na zakup nieruchomości, to dokładnie sprawdź swoje finanse. Przeanalizuj, na jaką nieruchomość cię stać. Jeżeli kupujesz na kredyt, to zweryfikuj, jaką będziesz mieć ratę kredytu. Ewentualnie porozmawiaj z doradcą czy z reprezentantem banku, jakby się to mogło zmienić przyszłościowo, poznaj różne warianty. Policz również inne koszty okołozakupowe, jak koszty notarialne, koszty podatkowe, koszty remontu, koszty pośrednika i inne koszty, które mogą się pojawić. Zastanów się nad tymi wszystkimi kosztami, policz to i dopiero zdecyduj się na zakup jakiejś nieruchomości. Po drugie, niedokładna weryfikacja lokalizacji. Często zdarza się tak, że ktoś się skupia centralnie na nieruchomości, którą chce zakupić i nie myśli już o tym, co jest dookoła. A pamiętajmy, że kupujemy nieruchomość nieraz na kilka albo kilkanaście lat i jeżeli dokładnie nie zweryfikujemy tego, co się znajduje w okolicy, jak na przykład dostęp do komunikacji, do szkół, do sklepów i do innych rzeczy, które są nam niezbędne, jak na przykład restauracje, może się okazać, że jeżeli kupimy nieruchomość bez tych udogodnień albo znajdujących się w pobliżu, może być to dla nas problemem w przyszłości. Po trzecie, co jest bardzo ważne, brak staranności przy sprawdzaniu stanu technicznego nieruchomości. Pamiętajmy, że czasami kupujemy oczami i nam się coś bardzo podoba, natomiast nie weryfikujemy stanu technicznego, nie pytamy się o takie rzeczy, czy pojawia się grzyb, czy są inne problemy techniczne, czy były wymieniane instalacje. Pamiętajmy, stan techniczny jest również bardzo ważny, bo gdy tego nie zweryfikujemy, może się okazać, że w przyszłości będziemy ponosić dodatkowe koszty. Napisz w komentarzu, czy się zgadza z tymi trzema punktami, co byś jeszcze dopisał i oczywiście obserwuj mnie po więcej ciekawostek z rynku nieruchomości.